Dobry bardzo wam wszystkim. Jest dość wcześnie, jestem padnięty, musiałem zanieść dokumenty na studia, w tym upale to po prostu nie idzie wytrzymać. Dzisiaj zajmiemy się rankingowymi. Tu podobno coś się dzieje na sezony, teraz coś tam było. Będziemy grać szamanem naszym. I jestem ciekaw, do jakiej rangi dojdziemy i też fajnie tam... No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest też info, że powoli wskakuje. Sekunda. Robię kolejny krok na YouTubie. To znaczy, to znaczy, że fajnie, już pięciu subów, cieszę się niezmiernie. Ale także pojawiają się pierwsze hejty, więc to jak zawsze, taki człowiek, wejdźcie, kurde. Nie nagrałbym tego lepiej, ale dam mu łapkę w dół. No i to tam w sumie nie rusza. Dobra, te dwie czwórki wywalimy. Uuu, o, u. Jak ja nie lubię pierwszy zaczynać po prostu. Aha, pewnie. Rozpalimy ogień. I tu chyba się tęczę da zrobić. Daj mi tęczę na szczęście. Czekaj chwilę. Zajęty jestem. Nie mogę tęczy zrobić. Mi za mało słońca, jak tu kurde trzydzieści stopni jest. Dobra, zmieńmy sobie... No zmień! O, jest. Tu pozrywamy. Fajnie zrobiło ogólnie w Hearthstone'ie. To otoczenie. To, że można się nim bawić w nieskończoność. Wypadł. Znaczy nie, nie w końcu, nie, nie w skończoność. O, jest tęcza. Uuu. Dobra, coś mu chyba karty nie idą. No mam dość wysokie karty. Na razie będziemy iść w totemy, bo... No, trzeba oszczędzać karty po prostu. Uzdrawiający totem, no... Przy murlokach, które mają po jednym H P się zbytnio nie przyda. Ale uzdrawiający totem zawsze na propsie. Zawsze często może się przydać, szczególnie jeśli będziemy blokować prowokację. I te sprawy, nieprawdaż? Teraz przydałaby mi się ogólnie w tym deku jakaś broń, więc chyba wezmę się za wytworzenie tej karty. O Boże. Super. Okej, to będziemy tym fokusować.
Dobra, zrobimy tak. Ten ma już trzy H P, więc jeśli będzie go walić, nie wiem, pewnie jakimś spelem mi go zdejmie. Ale nie jestem pewien. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nie wiem, czemu szaman jest moją ulubioną klasą, po prostu jakoś ja go kurczę pieczone lubię. Jeśli to tą turę jakoś skontruję mojego potworki, będę zadowolony. Później będzie mieć ułatwione za pomocą Fire Elementala, czy żywiołka ognia. Okej, czy teraz pewnie będzie karty cisnąć? Tak, karta do przodu. Tego na pewno na start zdejmiemy. Jeszcze jedną bestię, pewnie jakiegoś wilka czy coś. Nie. Tam mi zdejmie. Ja myślałem. Zobaczmy, jak to zrobić. To może być dość dobry motyw. Teraz tak, tego my nie możemy zostawić, bo sobie będzie dalej przyzywać. Będzie mieć więcej kart, więc tutaj zdecydowanie jestem przeciwny temu. Tego spróbujemy sobie jakoś zboostować i do tego, jak będziemy mieć może jakieś sześć ataku, no właściwie to będziemy mieć albo pięć, albo osiem, zobaczymy. Wtedy może nam dać to. A wtedy na pewno zdejmie mi to jakimś skrytobójstwem. Nie, skrytobójstwem miała ta Valera. Mm, w sensie. No jak pięć kurwa damage'u. Ja pierdzielę. Ale dwa spelem poszły, więc mogło być gorzej. Przyda mi się jakaś za... Nie. Chyba skończy się na totemiku. No fajnie, gorejący totem. Teraz mam nadzieję, że wystawię jakiegoś potworka, który ma nie więcej życia niż trzy. To by mi było bardzo na rękę. Szaleję po prostu. Też trzeba przyznać ogólnie, że moce specjalne danych klas są zrównoważone. Co jest dość ciekawym zjawiskiem i co ogólnie no fajnie. <laughs> Okej, teraz mamy taki plan. Jeśli on mi przeżyje... Tutaj nam pójdzie pięć na to, może nawet tamto tutaj damy. A on go pewnie mi to zniszczy. Nie, nie zniszczy. Holender. Ile tu ma osiemnaście H P zjemy. Trzeba by się tymi zaopiekować, bo ciężko. Ile ma dwa, cztery, siedem, dziewięć. Kto kogo pierwszego zniszczy? dwanaście, osiemnaście, zostanie mu osiem.
Hmm. Jaki totem zobaczymy? Taunt. Jest taunt, dobrze.
Poczuj moc wichru.
Jestem bardzo na rękę. W tym momencie. Tutaj mu zdejmiemy, żeby zabrać mu ten damage dodawany. Ta, i on za wszelką cenę musi zdjąć tego. Bo jak nie, furia wichru i na razie, nie? Eee, tutaj mam jeszcze nawet dobre karty do dyspozycji. Dobra, mniejsza z tym, tym, jak on się nazywał. Mówca wiatru. Ale musi zdjąć tego, a później tego, przez co jeden zginie i obstawiam, że to będzie szlam. No bo to... On jest nawet dobry, to ta bestia. No i właśnie o tym mówię. Jeśli by go nie zabił, to by sam zginął. Prosta historia. Aha. Żółwier szczękogryz mówicie. Teraz tak, prawdopodobnie zagramy to, to, to. Szkoda, że nie mam żadnego taunta. O. Ty to i to. Tego będzie musiał zdjąć. Hmm, czy jednego golema? To niech jest golemem pierdzieli. I jeszcze taunt, super. Jeśli mi zranimy dość mocno w jakiś sposób golema, rzucimy to, przez co zapewnimy sobie dość dobrą prowokację, ponieważ przywrócimy mu siedem punktów zdrowia. I będziemy jakoś próbowali go sfokusować za te osiem punktów życia, co jest naprawdę niewielką liczbą. Pewnie taunt. Szarże. No to ładnie zagrał. Ile ma tutaj? Dwie bestie straci. On nie ma żadnych kart, to jest plus dla mnie. Fokusuje mnie. Geniusz. Dobra, teraz się robi niebezpiecznie. No nie, wygraliśmy już.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No głupio zrobił, że nie zatrzymał tego, bo szamana nie jest aż taką rzadkością jak i zboostowanie postaci, nawet o ten jeden punkt, więc... Giermek Argentu jesteśmy. To talia chyba nawet dobre jest, co zrobiłem. trzy na pięćset, zero na pięćset, jeden na pięćset, jeden na pięćset. O, szamanem chyba idzie mi najlepiej. Dobra, dajcie mi chwilę, naśpieję się. Niezdrowego Ice Tea.
Będzie trzeba do lodówki dać. Szybko wyszukuję, dużo ludzi chyba gra. A co idziemy z kim? Maticek zero dwa. Alira.
Zachowaj czujność.
Postaram się. Ale nic nie obiecuję. Mm. Te dwie na razie spróbujemy wrzucić, jak nie, to będziemy jechać na totemach. O jest. O matko. Słabo. Bardzo słabo. Moja tura, mówicie? Chwilę. Matko, po tej grze koniec, muszę się psem zaopiekować. No właśnie, to jest ten problem. Nagrywanie takich gier, których nie można przerwać, a obowiązki życiowe. O Jezu. Okej, zobaczymy, jak tu teraz możemy to rozegrać. Wydaje mi się, że na razie przebijemy nasz totemik. Pound, więc bardzo fajnie. Później zagramy to oraz... nie wiem. Teraz zobaczymy, co on wystawi w ogóle. Aha, no spoko, no marnować spela, żeby zadać jeden punkt obrażeń temu, to jest sens i logika, powiem szczerze mówiąc. Ale on chyba oszczędza karty. Przynajmniej takie sprawia wrażenie.
Podoba ci się moja nowa receptura.
Aha, nie mogę tego. Zarąbiście, bo mi zginie. To muszę to wystawić. To zjebałem. Że też nie można tego krzyku bojowego olać. Mam nadzieję, że tego totemu nie zdejmie, no to był wielki błąd z mojej strony. Ale czasu już nie cofniemy, tak powiem. Nawet ładnie. Czas nie zna litości. Ale chomikuje te karty ten typ i ja nie mogę. Sztylet. Mnie musisz zaatakować, bo stronników to nie ma sensu. A może jednak jest sens, tylko ja go nie widzę? U, spokojnie. Mhm. Dobra. Teraz uleczymy nasz totemik, no i pięknie. No chyba nie do końca wie, co robię totemy, jak zaatakował mój totem, jak mógł zwyczajnie mi zadać jeden punkt damage'u i być jeden punkt damage'u do przodu po prostu, no ale ja się na tej grze nie znam.
Aha, mógł to wcześniej, żeby dobrać karty, teraz zauważyłem.
To nasze miasto, frajerze. No właśnie, spadaj!
No spadaj, no. Dobra, pomyślmy, co tu możemy zrobić. Ma tu w sumie cztery damage'a. Jeśli zrobimy taki myk, to będą mieć trzy damage'a.
Podoba ci się moja nowa receptura.
Mniejsze, że teraz mi uleczę, ale wolę mieć trochę więcej. Będzie fajnie żądzę krwi zagrać. Dowalimy sobie jeszcze jeden totemik. Gorejący, więc mniejsza z tym. Tutaj nie, bo mi to wszystko by mi zabiło, więc oddajmy turę. Mam nadzieję, że nie ma jakichś boostów na stronników, bo jak tak, to prawdopodobnie stracę mój totemik, który daje plus dwa punkty damage'u sąsiednim stronnikom, co nie jest przyjemne. Ochroniarz. Aha. Aha. No dobra, to jest dziwny przeciwnik. Ale zrobimy tak, żeby nie marnować żadnego tego. Dwa, siedem, dziewięć. Ho, ho, ho.
Nie pogadaj.
No i fajnie poszło. Nie wiem, czy ludzie są słabi, czy to kurde ja mam jakiś jaki deck. Jestem murlokiem. Dobra, zagram jeszcze raz. Teraz pewnie przegramy. Dobrą passę trzeba skopać sobie. Bo co to była za passa, gdyby się nie przerwała? Jakaś jaka dziwna, specyficzna. Eee, czuję, że ten filmik też odwiedzą, odwiedzą hejterzy. Bo kurde, łoło, mogłeś zagrać to i to, a nie tak, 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 łapkę w dół. Eee, to tak nie działa. Jakoś nie wiem. Jak widzę nawet jakiegoś takiego typa, któremu nagrywanie wychodzi, ma jakieś kurde problemy z mikro, cokolwiek, jakieś kurde szumy, to nic mu po prostu nie stawia, żeby go nie dołować. Chcę, żeby napisać wiadomość, żeby ogarnął to i to, coś będzie, o, fajne karty. A, jedna prowokacja jest za dużo, to ma trzy. Ty masz iść na razie. No dobra. Provocation, Annihilation. Chyba nie mam żadnych kart za jedynkę.
Dobrze cię widzieć.
Witaj. No już atak za jeden. Ostro zaczynam. Koniec tury.
O nie, głośniki. Przestańcie się znowu wydurniać. Macie działać. No i działają. Co mam zagrać za trzy? To nie jakiś Provocation, Annihilation. A nie, taki Mhm.
Gotowe.
Dobra, jak nie patrzycie, oni się wzajemnie zabiją i się dwa razy zaatakują. O, co mam deskę? Co ja tu znajdę? Szukanie igły w stogu siana po prostu. Uuu. Otwórz.
Czekam na
Tak fajnie wygląda. Wziąłem tę kartę. Co on zrobił? Uuu. Dar mocy dostał, mówicie? Nie.
Dobre zagranie.
Okej.
Dziękuję ci.
Co tu... O kurde, ja się w ogóle na grze nie skupiam, tylko się bawię otoczeniem. Co ja w ogóle robię, to ja nie wiem. No jeszcze punkt obrażeń. Młotem we mnie, młotem we mnie. Kurde. Teraz moim fikuśnym toporkiem rzucę, to zobaczę. O. Okej, okay, mam fajne zagranie.
Podoba ci się moja nowa recepta.
Ciach. Ciach. To jest fajne ogólnie zagranie się zero na siedem i to jest, nie wiem, kurde, taunter. To właśnie ta karta to rozbraja za jednym razem. Ale też przydaje się na własnych stronników od czasu do czasu. Więc ta karta jest ogólnie przyjemna. No nie no, kuźwa, ile on tych młotów ma tam w kieszeni.
Gotów do akcji!
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Ej! Czemu ja mam tak mało kart, kuźwa, on tak dużo?
Schowaj się za mnie. Nie poganiaj.
Trzeba sobie przyzwać e, totem, który leczy. To będzie fajny patent. On jeszcze tymi, tymi tokenami sratej, jak szalony. No, są podobne. Też mogę przyzwać jeden na jeden, ale też mogę tauta, leczenie, obrażenie zaklęć. Kurde. Ja pierdzie. No nie mam, że masz tam jakieś boosty, weź już go na... Nie ma. Dobra. Gorejący. Super. Polecam serdecznie. Tego na pewno damy tu.
Poganiaj mnie.
Tego tu. I graj. Zobaczymy, czuję, że to mogę przegrać. A i co w ogóle za kabelki śmieszne do tego mikrofonu? Jakieś takie... Sruti, tuti, tuti, tu. Nie wiem. No nie, no kuźwa, ile on ma tych wielkachnych spluw. Gdybym ja miał takie <laughs> wielgachne spluwy, to bym go zniszczył, ale nie. Damn!
Gotów do akcji!
Okej, zapamiętam. Przyjąłem odbiór. Dobra, pytanie, czy puści tokena na mojego jeden na jeden. No szkury, by go wziąłem.
Ja pierdolę. Dobra, ja mogę go jakoś zdjąć? Wygląda na to, że nie. Mogę zagrać cztery. Tu. Dobra. Podreperujemy sobie naszego Gurubashi. Co nie jest aż takim złym motywem. Bo już ma pięć za jeden, więc jak obrywa za jeden, to jest bardzo przydatne. Teraz go ściągniemy jeszcze raz za jeden prawdopodobnie. Chociaż jest duża szansa, że mi go ściągnie jakimś, kurde, znowu młotkiem rzuci w mojego, kurde, berserkera z Gurubashi. Ta. O nie. Ciekawa rozgrywka. Chociaż czuję, że po dupie dostaję.
Za króla!
No, dostaję po dupie maksa. Ale sra tymi kartami masakra, jakie prawo światłości znowu. Prawo światłości, lewo ciemności, haha. No i mój pies jest na dworze. No też go, śmiało, wal. No dawaj. No, cwaniaczku, i co? A, dobie. A nie, najpierw młotkiem. Kurde, szkoda, bo oberwał za osiem, a nie za pięć. Dobra. Co ja tu teraz mogę zrobić? Szczerze mówiąc, to nie za dużo. Taunter. Damy mu dwa do ataku. Do tego ściągniemy... I tak, i tak mi ściągnie. Tego. Okej. Jeszcze by się przydało zarąbić ten totemik, ten taki, wiecie, ten taki fikuśny, co daje plus dwa do ataku. No, a to sobie możesz grać. Tak ci zniszczę. Oczywiście wsparcie zawsze. Cholera. Nie, nie możesz. Tauntera. Sorry. A nie, masz jeszcze tą broń i mi zabije jednego rajdowcy. Ja pierdzielę, czemu nie pamiętam o tej broni. To ja nie mam pojęcia. Daj mi coś dobrego. No w końcu tej. Cholera. Ja chcę wiedzieć, jaki totem. Jeśli leczący, to będzie po prostu idealny. Taunter. Więc możemy tego ptysia po prostu olać. Też zależy, co mu na rękę poszło. Fajne, lubię takie momenty, gdy wrzucamy karty dosłownie, które otrzymujemy na łapę, jest taki fajny. Nie, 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 no nie. W sumie nic nie zrobi. Toporkiem mnie pewnie zaatakuje, tak czuję. Dobra, czy ja mógłbym go sprzątnąć? Jeśli bym dostał ten totemik fikuśny, nie, czy nie? siedem, dziewięć plus sześć, piętnaście, jeden H P.
Jak mi teraz sprzątnie cały stół, to ja nie żyję po prostu. Potrzebuję jednego pieprzonego damage'u, chyba że się uleczy, bo dostał taką kartę. Przywry sześć punktów zdrowia. O matko. Nienawidzę. Po prostu nienawidzę. No zobaczymy. No jeden, jeden, pięć, dwa.
Tak sobie myślę.
Co on tu może teraz zrobić? No nic więcej za dużo. Ile on ma tego damage'u? dwa, pięć, sześć. Nie ma opcji. Nie zdejmę go. A, taki myk. No i tak. No.
Dobre zagranie.
No, zaraz kończymy. Dobra, to było na tyle. Trzecia wygrana, fajnie, wszystko spoko. Biliśmy którą rangę? dwudziestą pierwszą. No, super, jeśli ktoś to oglądał. Czekam na tego hejcika małego jednego, może nawet dwa wpadną. A, lajki, suby i do następnego odcinka. Trzymajcie się.